Teraz pokażemy wam trochę country. Wow. Wjeżdżam. Taka naprawdę duża wiocha. Trochę się pomyliłem. Pod prąd jadę. Dobrze, że Izabela mnie tutaj porządkowała. Przed nami tir. Jak wygląda taka ulica country. A teraz wam pokażemy, jak oni tutaj żyją.
O mango kupiłem.
O, mieliśmy jakieś owoce kupić, co?
Nie wiem, czy się nie zatrzymuję.
No, zaraz wrócimy, wrócimy tutaj. Dobra, tutaj staniemy na chwilę. Zobaczymy, co tam pani ma za warzywa. Nie wiem, czy tam są owoce. Ale od razu zobaczycie sobie, jak to wygląda. Taki ruch. Ciężko mi robić i zajmować się motorkiem. I jeszcze do tego jechać. I jeszcze przechodzić na drugą stronę. Ale zobaczymy, jak taki wygląda warzywniak. O, to co mówiliśmy, jak jechaliśmy, zobaczcie. Jajka w różnych kolorach. Widziałaś różowe jajka?
Nie, znaczy na Wielkanoc.
Tutaj są suszonki. Tam zobaczymy, jakie warzywa. I tam chyba do pana wrócimy po owoce. <laughs> Młody trąbie, jest okej. <laughs> Tutaj taki typowy warzywniak. Tutaj taka jadłodajnia.
W kasku tak będziesz chodził?
Co?
W tym kasku tak będziesz chodził?
No będę, żebym mu ładnie wyglądał. A ty co?
No.
Bez kasku.
Ja bez, ja mam to.
O, też taka jadłodajnia. Tego jest bardzo dużo tutaj przy drogach.
No. Tutaj chyba gotują tą zupę, co ta jedna pani mi polecała, że ją trzeba zjeść. To jest typowo tajskie. Ja bym tutaj przyszła.
To zjemy, zjemy.
Ja bym tutaj przyszła jeść następnym razem. To jest takie tajskie.
Teraz, teraz, teraz.
Nie, ja jestem najedzona już.
No właśnie. Izabela je dużo oczami, więc jak ona jest głodna, to zamawiamy cztery potrawy, pięć, a później ja muszę wszystko dojadać. Idziemy do pana. O.
No.
Jest, jest, jest.
Puti, puti. O, chciałaś takie mango.
Co?
Chciałaś takie mango żółte.
To takie malutkie jest, no.
Ale czym my go obierzemy, kochanie? Jabłka, drago, no i oczywiście benzyna, banany.
Ja Ja nie wiem, ale chcesz coś stąd? Bo ja banany jeszcze mamy.
No.
Mango to nie mamy jak obrać, ale nie wiem, czy oni nam mówią. Jak chcesz.
No ja nic akurat, tylko dwie, dwie banany, ale banany jeszcze mamy.
Ja też nie, to nie. Mamy jeszcze, to nie. To
Thank you.
A nie, idziemy tu, bo tu mamy market. To nie, nie mieli.
A tutaj mamy szkołę. Zobacz, szkoda, że nie ma żadnych uczniów, ale tam jest szkoła. Chodź, wejdziemy do szkoły. Ja będę w kasku chodził. <laughs> Ale wiecie, że w kasku tutaj jest dobrze chodzić, bo na przykład spadają kokosy. Dzisiaj rano jak leżałem, to normalnie spadł kokos.
Tak?
Trochę daleko ode mnie, o.
Ale gdzie? Na tym? Na tam, gdzie ja pod tym namiotem stałam?
Nie, no bo namiot był osłonięty.
No.
Ale szkoła fajna. Ciekawe, czy oni są dzisiaj w szkole. Czy my tak możemy wchodzić?
Ja nie wchodzę już dalej.
Możemy wchodzić, chodź.
Ale po co ja mam wchodzić tutaj?
Damian kiedyś wchodził do szkoły.
No to dobrze, no ale no będę wchodzić dzieciom do szkoły.
No tak, chcemy zobaczyć, jak wygląda.
Ja nie idę, ja nie idę, to idź sam, w tym kasku i...
W kasku i do szkoły. Może mnie tutaj nie obrzucili na przykład, nie? O, słychać tam szkołę.
No Damian był, ja pamiętam, że on był.
Na pewno byliśmy w szkole w Tunezji.
Damian był i on tam nawet z tymi dzieciakami miał jakieś zdjęcia, coś nagrywał, no. Był, był.
Ale nie tutaj na Koh Samui, czy na Koh Samui?
Nie wiem, ale gdzieś, ale to też w Taj- Tajlandii, a nie w Kambodży gdzieś, czy gdzieś? Nie pamiętam, gdzie on był.
No, ma różne pomysły, więc ciężko przewidzieć.
No, ale tyle krajów zwiedził, to,
No i zobaczcie, tak żyje przeciętna rodzina tajska, czyli no tak w ładnym klimacie, ale nie mają jakichś takich pięknych mieszkań, domów i tak dalej.
to już nie nadąży. No tutaj pokaż.
O, tutaj jest taki standard. Dobra, jedziemy na plażę. Rozgadaliśmy się, a trzeba coś robić. Odpoczywać.